Partnerem kanału jest eneba kropka com, najszybciej rozwijający się rynek gamingowy, na którym znajduje się ponad dziesięć tysięcy produktów. Co tydzień trafiają się kolejne wyprzedaże z nowymi oraz tymi starszymi grami, a dzięki ocenie na Trustpilot możesz mieć pewność, że swoją grę otrzymasz szybko i bez żadnych problemów. Na eneba kropka com nie musisz się martwić, czy twój kod zadziała, czy nie, ponieważ na stronie przez całą dobę działa support, który z chęcią ci pomoże. W opisie znajdują się linki, dzięki którym otrzymasz trzy procent zniżki na swoje zakupy.
Nie wiem, ten nick brzmi jak Polak, no ale nie wiem, nie będę oceniał. On mnie wykryje, jak coś. Pewnie też jest z Polski, stream sniper. Patrz, to jest full stream sniper, on po prostu się próbuje, próbuje mnie zgrifować, się wpierdolić we mnie. Ale to jest taki full stream sniper to był, że to jest chuj.
This is Kami Chat. We're seeing if Kami can get his first dubski of the day.
Dude, Kami's aim is ridiculous with this S M G.
X D? Nie wiem, jak to wygrałem. Fajnie mi się gra, dostałem grifa od pięciu osób w tej grze. Chłop tam siedzi cały obstrany, mówi tak, muszę surge'a wbić, bo, bo zginę. Jakby jeszcze trafiał chociaż. Wiesz no. No po chuj mnie strzelasz, tak szczerze, już mnie to wkurwia, no. Jest pięćdziesiąt dziewięć osób, nie ma chuja, że będzie surge. A teraz założę wędkę i zacznę mi sprayować. Ja no nie no. Teraz już nie zasprayuję, bo widzę, że jest ściana metalowa jeszcze zbudowana. Dobra, nieważne. Kurwa, co ci z tą wędką nie przeszkadza, że ja se mo- nie mogę se połowić, kurwa, czy co? No nie wiem, no. Ja pierdolę. Co za głąb. Wiesz, że tu się grało wina, czy nie, kurwa? Daj mi to wyłowić. Jest. Muszę się komuś do boksa wpierdolić na miękko. Co to są za lagi? Dobra. Jeszcze dwie gry zdążę na chillku, więc mo może w sumie, nie wiem. Fajnie mi się gra, dostałem grifa od pięciu osób w tej grze. I nikogo nie mogę zabić, bo są full lagi. Są takie lagi, że to jest chuj. O, jeszcze mam movement mam zbugowany jeszcze. Nie wiem, ten nick brzmi jak Polak, no ale nie wiem, nie będę oceniał. On mnie wykryje, jak coś. Pewnie też jest z Polski, stream sniper. No zobacz, to, to nikt by tak nie, nie zrobił normalnie. Szkoda, że moja pompa jest tak słaba. No to może... No zajebisty lag. Nie, nie mogę się sfejzować nawet.
No, jakie są lagi! Patrz, to jest full stream sniper, on po prostu się próbuje, próbuje mnie zgrifować, się wpierdolić we mnie. No, żebyś wiedział, że ci się udało, kurwa. Ale to jest taki full stream snipe to był, że to jest chuj. Jak ktoś mi powie, że to nie był stream snipe, to niech kurwa nie wiem, co zrobi. O, ma splasha. Nie wiem, czemu chłop nie próbuje wygrać stu dolców, tak szczerze, no czemu? No chyba nic nie miał. O ja pierdolę. Jestem w błocie. Jestem w takim błocie.
This is Kami chat. We're seeing if Kami can get his first dub ski of the day. twenty-seven alive. Good loadout too.
Czemu ten typ nie idzie? To jest jakiś noob. Unlucky. Oczywiście. Ty kurwa, no... Haj ci nie da wina, na chuj mnie grifujesz?
Dude, Kami's aim is ridiculous with this S M G. Actually fucking nutty. Ooh.
Nie.
Really good mats now. We can just tarp this entire end game now. We have no white meds and no mobility, but we are five four four basically.
Oh, we got the we got the mud bush perk. Come on, top four. This refresh can be the winning refresh. Re winning refresh right here. I'm calling it. If he wins this fight, he wins the game. I'm calling right now.
X D? Nie wiem, jak to wygrałem. Tak szczerze.
Świetna robota.
Not even a single reaction.
Should be able to be on this room.
Not a single yes, let's go, or kurwa.
Still have a madness as well, so we're chilling. Might be able to rock it around.
Nowa reakcja, co nie?
No mogę zrobić jakąś piąchę w monitor.
Mogłem. Ale musiałem kupować nowy. Jest, plus czterysta złotych, let's go, let's go. Best player, kurwa, no nie! <laughs> Ja pierdolę, co to kurwa jest? Nie chce mi się.